Zielona energia to popularne i wszechobecne określenie, ale co ono tak naprawdę oznacza? Pod pojęciem zielonej energii rozumiemy energię pochodzącą ze źródeł odnawialnych, a zatem takich, które się odnawiają. Za takie zwykliśmy uważać słońce, wiatr, wodę, ale także biomasę i biopaliwa, a nawet, co może wydawać się zaskakujące, energię jądrową w tak zwanym zamkniętym cyklu paliwowym. Przeciwieństwem źródeł odnawialnych są takie, których zasoby się nie odnawiają lub odnawiają bardzo wolno. Zaliczamy do nich węgiel, ropę naftową czy uran. Definicje tych pojęć różnią się w zależności od szerokości geograficznej, kraju i przyjętego tam prawodawstwa. Jednak zasada jest wspólna i prosta. Energia zielona to taka, której źródło wciąż się odnawia, a jednocześnie jej produkcja generuje mniej spalin i szkodliwego dla ziemskiej atmosfery dwutlenku węgla. Naukowcy wyliczyli, że emisja zielonej energii generuje około 40 gramów dwutlenku węgla na 1 kilowatogodzinę energii elektrycznej. Natomiast tradycyjna energia pozyskiwana ze źródeł nieodnawialnych to 18 razy więcej, prawie 720 gramów. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego udział odnawialnych źródeł energii w rynku energetycznym Unii Europejskiej w 2020 roku wynosił około 20%. W Polsce to około 15%. Samorząd Województwa Wielkopolskiego chce, by właśnie Wielkopolska Wschodnia, wykorzystując fundusze Unii Europejskiej, była liderem przekształceń energetycznych i ciepłowniczych nie tylko w Wielkopolsce, ale w całym kraju.
Wielkopolska Wschodnia chce pozostać zagłębiem energetycznym, ale w nowoczesnej odsłonie. Dlatego też pracujemy nad planem sprawiedliwej transformacji, który dzięki tym pieniądzom z Komisji Europejskiej ma pozwolić na tą daleko idącą zmianę, na to, żeby nasze środowisko było czyste, żebyśmy nie spalali węgla, żebyśmy produkowali dalej energię, żeby ludzie zachowali miejsca pracy. Do 2030 roku nasze plany zakładają, że skończymy ze spalaniem węgla w energetyce i ciepłownictwie. Do 2040 roku chcemy, żeby Wielkopolska Wschodnia była neutralna klimatycznie.
Już dziś, jeśli chodzi o zielone źródła energii wykorzystywane do ogrzewania, to miasto Konin jest liderem nie tylko w skali Wielkopolski, ale i całego kraju. Tu ponad 80% mieszkań ogrzewana jest przez tak zwane ciepło systemowe, dostarczane przez Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Koninie, które z kolei w 99% pochodzi z odnawialnych źródeł energii, zwanych w skrócie OZE, biomasy spalanej w elektrowni Konin i odpadów komunalnych spalanych w Miejskim Zakładzie Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Koninie.
Jesteśmy dumni z tego, że nasi mieszkańcy w większości używają już do ogrzewania swoich mieszkań i domów odnawialne źródła energii. Ale nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Jesteśmy w trakcie budowania ciepłowni geotermalnej. Pod powierzchnią ziemi na głębokości 2660 metrów mamy źródła geotermalne wody o temperaturze 97 stopni Celsjusza. Ciepłownia geotermalna zostanie oddana do użytku w 2022 roku. Dzięki temu nasi mieszkańcy będą mieli kolejne źródło czystej energii włączonej do naszego cieplika miejskiego. Działamy zgodnie z naszym hasłem. Konin, tu płynie energia. I to zielona energia.
Obecnie podstawowym źródłem ciepła dla mieszkańców Konina jest kocioł opalany biomasą w elektrowni Konin. Biomasa to ogół ulegających biodegradacji produktów i odpadów z rolnictwa, leśnictwa czy nawet rybołówstwa. Obejmuje przede wszystkim substancje pochodzenia roślinnego. Spalana w elektrowni Konin biomasa składa się z mieszanki drzewnej i biomasy pochodzenia rolniczego. W poczet korzyści spalania biomasy należy zaliczyć m.in. niską emisję dwutlenku siarki, emisję dwutlenku węgla uznawaną za neutralną dla środowiska, a co za tym idzie ogólną poprawę jakości powietrza. Powstanie w 2012 roku pierwszego bloku elektrociepłowniczego na biomasę o mocy 55 MW było pierwszym krokiem zespołu elektrowni Pątnów Adamów Konin w kierunku odejścia od spalania węgla brunatnego na rzecz odnawialnych źródeł energii.
Naszym planem jest to, aby do 2030 roku odejść od wytwarzania energii elektrycznej z węgla i na miejscu elektrowni, które do tej pory wytwarzały energię z węgla brunatnego, zbudować zupełnie nowe zielone źródła energii. Realizujemy tę strategię. Mamy już pierwszy blok biomasowy 50 MW w Koninie. Z początkiem 2022 roku planujemy oddanie kolejnego bloku biomasowego w Koninie, również o mocy 50 MW.
Na przełomie października i listopada tego roku na naszej farmie w Brudzewie powinien popłynąć pierwszy prąd do sieci. To będzie największa farma fotowoltaiczna w Polsce. A na terenie elektrowni Konin planujemy wybudowanie również elektrolizera, który będzie produkował zielony wodór. To wszystko początki naszej transformacji energetycznej. Naszym planem jest to, aby do 2030 roku 1100 MW energii elektrycznej produkowanej z węgla brunatnego zamienić na 1200 MW zielonych źródeł energii.
Drugim źródłem ciepła dla miasta Konina jest Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Koninie, który ma na swym terenie zakład termicznego unieszkodliwiania odpadów komunalnych, potocznie zwany spalarnią śmieci. Taka nowoczesna, w pełni ekologiczna spalarnia to dla środowiska podwójna korzyść. Po pierwsze, odpady nie trafiają na składowiska, a po drugie, z ciepła uzyskanego podczas ich spalania można produkować energię elektryczną czy wykorzystać je do ogrzewania miasta.
Działamy od grudnia 2015 roku i na przestrzeni tych lat osiągnęliśmy dwa ważne cele, w tym jeden cel społeczny, czyli pozbywamy się odpadów komunalnych zmieszanych, resztkowych, których nikt nie chce, a w procesie ich termicznego unieszkodliwiania produkujemy energię elektryczną i energię cieplną. Do tej pory wyprodukowaliśmy 265 tysięcy megawattogodzin energii elektrycznej i ponad 800 gigadżuli energii cieplnej, która to za pośrednictwem konińskiego MPEC-u trafia do mieszkań i domów naszych mieszkańców.
Mimo że w zakładzie spala się śmieci, to specjalna technologia oczyszczania spalin powoduje, że do atmosfery nie przedostają się żadne szkodliwe substancje. Parametry emisji spalin są kontrolowane przez systemy komputerowe 24 godziny na dobę. Energia elektryczna i ciepło pozyskane ze spalarni odpadów to zielona, odnawialna energia. Pozostałe większe miasta Wielkopolski Wschodniej, w tym Koło, Turek i Słupca, na razie korzystają z tradycyjnych metod ogrzewania węglem, gazem i olejem opałowym. Samorządowcy chcą to jednak zmienić i mają plany zastąpić źródła energii bardziej przyjaznymi środowisku, między innymi wykorzystując źródła wód geotermalnych zalegających w tej części Wielkopolski na głębokości około 3000 metrów. Zielona, odnawialna energia elektryczna, którą można łatwo zamienić na ciepło, najczęściej pozyskiwana jest z wiatru i słońca. Panele fotowoltaiczne to obecnie najbardziej popularne źródło czystej energii elektrycznej. Farmy fotowoltaiczne powstają na całym świecie, także na terenie Wielkopolski Wschodniej. Największa z nich, złożona ze 155 tysięcy paneli o mocy 70 MW, jest na terenach po byłej kopalni odkrywkowej Adamów w gminie Brudzew. To obecnie jedna z największych farm fotowoltaicznych w Polsce.
Różnego rodzaju programy dofinansowania takich inwestycji powodują, że panele fotowoltaiczne można spotkać niemal na każdym kroku. Najczęściej na dachach domów jednorodzinnych, zakładów pracy czy różnych instytucji samorządowych. Wiatraki produkujące energię elektryczną to także czysta, zielona energia. Powstają one w różnych miejscach. Najwięcej w Wielkopolsce Wschodniej jest ich na terenach po byłych odkrywkach węgla brunatnego, działających na terenie powiatów konińskiego i tureckiego. Wiatraki elektryczne są też w powiecie słupeckim i kolskim. Coraz większa produkcja energii elektrycznej z paneli fotowoltaicznych i wiatraków powoduje zmniejszenie produkcji energii elektrycznej w konwencjonalnych elektrowniach, co wpływa na zmniejszenie zanieczyszczenia powietrza i jest oczywiście korzystne dla środowiska. Pompy ciepła to kolejne źródło czystej energii cieplnej. Działają one na takiej samej zasadzie jak lodówki czy klimatyzacja, tylko w odwróconym cyklu. Nie chłodzą, lecz grzeją. Pompy ciepła pozyskują ciepło z zewnątrz budynku, może to być powietrze, woda lub ziemia. Pozyskane ciepło kumulują i oddają do wnętrza budynku. Jednak by pompy ciepła mogły pracować, potrzebują energii elektrycznej. Dobrym rozwiązaniem jest połączenie pompy ciepła z panelami fotowoltaicznymi. Takie rozwiązanie to czysta energia cieplna. Planeta Ziemia powstała ponoć 4,5 miliarda lat temu. Na początku była to płynna, gorąca kula materii podobna do Słońca. Z czasem jednak ostygła i powstała na niej skorupa ziemska, woda i życie. W głębi ciągle jest jednak bardzo gorąco. Przypominają nam o tym wulkany, które w różnych częściach świata od czasu do czasu wybuchają, wyrzucając na zewnątrz gorącą lawę. Są regiony, gdzie gorąca woda sama wypływa na powierzchnię. W naszej części Europy takich miejsc nie ma. Gorące źródła wody są jednak głęboko pod ziemią i by je pozyskać, trzeba się do nich dowiercić. Ciepłownie geotermalne to obiekty wykorzystujące gorącą wodę z wnętrza ziemi. To swoiste fabryki ciepła, które można zamienić na energię elektryczną czy ciepło przeznaczone do ogrzewania miasta. W Polsce obecnie jest ich kilka. W Wielkopolsce, w Koninie właśnie powstaje pierwsza. W 2021 roku w Koninie odbyły się pierwsze targi odnawialnych źródeł energii Nowa Energia w regionie. To kolejna forma promowania i prezentacji najnowszych rozwiązań w sferze odnawialnych źródeł energii. Targom towarzyszyły konferencje i panele dyskusyjne, podczas których specjaliści z tej dziedziny dzielili się swoją wiedzą i przemyśleniami. Cel jest jeden: jak najszybsze odejście od tradycyjnych metod produkcji energii elektrycznej i ciepła i zastąpienie ich czystą energią odnawialną.
Możliwości ogrzewania naszych domów jest wiele, od najprostszych, polegających na spalaniu w piecach czy kominkach węgla lub drewna, do tych najbardziej wyrafinowanych, jak chociażby pompy ciepła. Jedno jest ważne, by podejmując decyzję o tym, czym chcemy ogrzewać nasz dom, mieć świadomość, że ma to ogromny wpływ nie tylko na nasze najbliższe otoczenie, ale i zmiany klimatu na całej planecie. Dbając o środowisko, dbamy o siebie.